Dzień dobry, drodzy Państwo. Dzisiaj wybierzemy się w teren z Emilianem Sito, pasjonatem, fotografem i filmowcem dzikiej przyrody.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Emilian, skąd Twoje zamiłowanie do przyrody?
Od najmłodszych lat uczestniczyłem z tatą w polowaniach. Tata zabierał mnie ze sobą, żeby, żebym zaczynał poznawać tą przyrodę, żebym zaczynał z nią obcować. Myślę, że stąd to się wzięło.
A powiedz mi, kiedy zacząłeś interesować się fotografią?
Zacząłem się interesować w wieku około dwudziestu paru lat. Wtedy kupiłem pierwszy, pierwszą kamerę. Następny był aparat, później jeszcze jedna kamera, później aparat, a w dwa tysiące trzynastym roku już wziąłem się za to bardziej profesjonalnie i trwa to do dziś.
A powiedz mi, jak to się stało, że postanowiłeś większą uwagę poświęcić jednak ptakom?
Ptaki pojawiły się w dwa tysiące dwunastym roku. Wtedy pojechałem za miejscowość Brzuzę, tam byłem stałym bywalcem i po raz pierwszy zobaczyłem ptaka rycyka. Później był kulik wielki, żurawie, no żurawie to już znałem znacznie wcześniej, ale rycyk i kulik wielki dla mnie był wielką nowością i od tych dwóch ptaków dokładnie się wszystko zaczęło.
Powiedz nam, jaki sprzęt potrzebny jest do fotografowania ptaków?
Oczywiście obiektyw o bardzo długiej ogniskowej, najlepiej sześćset milimetrów plus. Oczywiście jeśli będzie pięćset i mniej też można fotografować, ale już nie z takimi sukcesami jak z dużym, z dużą ogniskową. Do tego jest potrzebna też jeszcze lustrzanka. Ja preferuję lustrzankę. Można, teraz bardzo modne są bezlusterkowce, no ja jeszcze na razie się na to nie przestawiam. Bardziej jestem przywiązany do lustrzanek. Potrzebne też są oczywiście różnego rodzaju, rodzaju statywy, czatownie, ukrycia, z których możemy fotografować bez narażania ptaków na stres.
Czyli tak naprawdę twoja pasja wiąże się z dużym poświęceniem czasu i środków.
Tak, to się zgadza. Obiektywy są bardzo drogie, lustrzanki też są bardzo drogie i cały sprzęt, ta cała otoczka tego hobby, pasji, no niestety wymaga bardzo dużych nakładów.
Ale na pewno jest satysfakcjonująca.
Oczywiście, sprawia mi bardzo dużo przyjemności.
Dobrze, Emilian, powiedz nam jeszcze jedno. Na jakich terenach lubisz fotografować najbardziej? Które są dla ciebie takimi najbardziej owocnymi ptaki?
Oczywiście są te tereny, na których, to są te tereny, na których teraz się znajdujemy, czyli łąki Doliny Bugu. Tutaj właśnie obok po raz pierwszy zauważyłem rycyka. Na tych łąkach troszkę dalej zauważyłem też po raz pierwszy kulika wielkiego. Jest te miejsca, w których i to miejsce, w którym się teraz znajdujemy, jest moim numerem jeden.
No dobrze, a dlaczego tak bardzo upodobałeś sobie właśnie nadbużańskie tereny? Jednak. Mamy Biebrzę.
Od tak, Biebrza jest też piękną, jest też piękną rzeką, z tym, że Bug, z rzeką Bug jestem związany od kilkuset lat. Moi dziadkowie, pradziadkowie i prapradziadkowie mieszkali nad rzeką Bug w miejscowości Grabiny. I najwidoczniej jest to związane z tym, że czuję się jak u siebie w domu. Jak pojadę nad Biebrzę, to jest pięknie, cudownie, ale nie czuję tej bliskości.
Powiedz nam, Emilian, jakie masz plany na najbliższą przyszłość związane z twoją pasją?
Jestem w trakcie zbierania materiału do następnej części Doliny Bugu. Będzie ukierunkowana bardziej etnicznie, czyli będzie, będzie też pokazywała, jak ludzie mieszkali kilkaset, czy tam kilkadziesiąt, czy w tej chwili jak mieszkają ludzie nad rzeką Bug. No i chciałbym jeszcze wydać album fotograficzny stricte o ptakach.
Czyli tak naprawdę między innymi jak ludzie tutaj są z, z okoliczną przyrodą związani też.
Dokładnie.
W takim razie, Emilian, życzymy Ci powodzenia w realizacji tych planów i dziękujemy za rozmowę i spotkanie.
Dziękuję bardzo również. Pozdrawiam.